Witam w odcinku dwudziestym piątym od serii od Bizona do Lectiona. Yy, mamy trochę więcej pieniądz, pieniążków, bo sprzedałem swoje plony i mi się usunął podczas nagrywania yy, ten. Yy, jak to się nazywa? Film. Film mi się usunął. Jedziemy sobie za, y, zasiać. U, tak. Trójeczka. Jedziemy sobie zasiać na tym nowym polu pierwsze. Pierwsze te. Zboże tam. I nie wiem, co kupić sobie za te sto pięćdziesiąt tysięcy. Jak mówicie. Możecie mi napisać w komentarzach albo na live'ie. Jak coś, to zapraszam na mojego live'a. Dzisiaj będzie chyba o siedemnastej. Jak się wyrobię. Naprawdę, nie wiem. piętnaście minutek nagramy. Jedziemy na pole. Jeszcze techn- ścieżek technologicznych nie chcę robić. Nie wiem, czy pole kupić, łąkę, nie wiem. Może zostawię sobie, bo mam jeszcze kredyt do spłacenia. To sobie zostawię te pieniądze. Kupimy sobie jakieś maszyny. Nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzach, jak coś. Na pewno na nowy ciągnika nie kupuję. Na pewno, nie wiem. Na tamtym jedziemy, na to sześćdziesiąt pięć. Możecie mi napisać w komentarzach. Jeszcze mnie orka czeka. Dwójeczką sobie. Dobra, walić trójka i opór.
Mm, trochę zasiejemy sobie. Zobaczymy, jak tam nasze krówki nowe, bo kupiłem sobie chyba cztery. Nie wiem, czy dwie, nie pamiętam. Przepraszam, że tak długo filmu, filmików nie, nie było, bo po prostu było nauka albo pomoc dziadkowi przy czymś, bo nie chciałem brać kamery, bo wtedy by był dziadka cały czas było widać by. Na pewno, naprawdę. O kurde. No, o. Trzy minuty. Jedziemy pomału. Orkisz sobie siejemy. Orkisz sobie siejemy. Na dwóch polach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to fajnie. Jak to się, jak to się zarobimy, to jak coś, to sobie będziemy siać co roku. Kurkom też. Kurom zasiałem już w tym roku. Tamto za gospodarstwem. A tak to nie. Nic. Nic nie robiłem. A chcecie nową serię w tym, yy, w farmingu? Tylko na większych maszynach. Tylko się tak pytam was z ciekawości, czy w ogóle chcecie. Trochę siewnik, siewnik byś, od razu do ciągnika bym sobie nie wiem co kupił nowego. Bo sam nowy ciągnik by mi się nawet nie opłacało kupować. Po prostu, bo co bym tam, sześćdziesiątka jeszcze daje radę. No, daje sześćdziesiątka sobie jeszcze radę. A, łąkę musimy sobie kupić. Ale nie wiem, czy pierw, nie, no, od razu, no, za rok, za rok, no, kupimy sobie. Za rok sobie, sobie kupimy y, pole i od razu weźmiemy sobie maszyny. Jak mówicie o tym? Już sobie robi, robimy drugie okrążenie.
A na live'a zapraszam, nie wiem czy mówiłem już. Chyba mówiłem. Ale nie z tej serii. Tylko po prostu z, z, z tego. Yy, no, z tego co ma być odcinki nagrywane. Jak chcecie w ogóle. Nie wiem, jakby chcecie. Jak chcecie w ogóle. Kurde, krzywo. Trochę krzywo. Na tym. Na znacznikach mi się nie chce siać. Tak powiem. Ja jeszcze sobie słucham muzykę w tym, w uchu jednym. Przejdzie, przejdzie. Nie wiem, czy to nie zasiejemy od razu na jednym odcinku, jak mówicie. Jak coś to zrobimy przedłużanego. Nie wiem, czy to zasiane. Bo to jest małe pole, to chociaż tyle dobrze. Nie wiem, ile to nam wyjdzie tego odcinka. Ale już mamy chyba połowę pola zasianego. Jak mówicie, trzeba coś zasiać, to jak jakby, że nie, rzepak będziemy za rok siać. Nie wiem, czy po orkiszu. Po orkiszu jed-, jedno pole spróbujemy sobie zasiać. Zobaczymy, co wyjdzie, jak mówicie. To jest chyba dobrze. Jak już w ogóle mogę tym zasiać. Żeby to, żeby po prostu było tak jakby podozmian chcę już sobie zrobić. Tak, tu. Opuścił? Opuścił. Jedziemy. No, jakbym chciał sobie połączyć, to bym to pole koło kupił. I takie jedno większe sobie zrobił. Bo ja mam około z dwóch, dwa hektary, nie wiem, z trzy, cz-, na pewno trzy hektary, dwa na pewno mam, ale nie wiem, czy dwa z czymś. Muszę sobie to obliczyć. Tak powiem, nie wiem. Nie wiem tego. Ósma minuta odcinka, my prawie pole kończymy, a ja nie mam następnego pola do siania. Muszę sobie przygotować. O kurde. Nie widziałem. O, trzynaście motogodzin. trzynaście godzin to około dwie motogodziny mam.
O. Mało już pola zostało, takie małe pole tylko jest. Tu mamy chyba najmniejsze pole, jakie może być. I z tamtym bym se połączył. Tak. Tak powiem. Dziewiąta minuta odcinka, my już prawie kończymy. Na razie nie chcę robić tych ścieżek technologicznych tym silnikiem. Jak kupię sobie większy ciągnik i do niego siewnik kupię. I żeby on już agregat uprawnosiewny sobie kupię. Co tam się... A, koniec mapy chyba. Orki sobie zasiejemy na dwóch polach, to zobaczymy co, co wyjdzie. Jeszcze sobie wrócimy do domu. Coś z napędem muszę sobie kupić, bo... Bo po prostu będzie lepiej. No. Ale szybko to idzie sianie. Siewnika bym jeszcze sobie nie zmieniał, tylko agregat bym sobie musiał dokupić. Jak w ogóle jest taki. Jak mam nadzieję, że zmieści... No, jedenasta minuta odcinka. Jeszcze sobie popatrzymy, czy coś... Kurom na pewno muszę dać zjeść. No, popatrzymy sobie, czy tam wszystko mają. Nie wiem, czy nie przewinąłem sobie. No, tylko to jak sprzedawałem świnie, to wtedy od razu sobie postawiłem oborę, wziąłem sobie kredyt. Tak, kredyt sobie wziąłem na budowę. I chyba tyle, nie wiem. Muszę sobie zobaczyć. Jak zasiejemy, to sobie popatrzymy, co tam mamy, jakieś kredyty. Co tam? Aha, to jest koniec mapy.
Dobra. Ostatni przejazd. Wrócimy sobie, popatrzymy, co tam mamy. dwunasta minuta odcinka i już kończę siać. No, to chociaż tyle dobrze, <laughs> że, że nie muszę sobie siać poza odcinkiem. Tak. Czwórka, piątka i kita. To jest bliżej moim zdaniem. Bo tam mi się nie chce jechać na cały czas naokoło. Wracamy z siania. No. O kurde. No jedziemy pomału. Jak tam? Komputer. Layer. Ile jest? trzynasta minuta odcinka. Okej. Nie wiem, czy zrobić z tymi pieniędzmi. Naprawdę, nie wiem. A, jak coś to będę... Kupię sobie jedno pole, łąkę jakąś małą. Takie małe. To gdzieś koło gospodarstwa, lucernę. Nie trawę, tylko ru-, lu-, lucernę. Mhm, lucernę. A, kupię sobie jedną przyczepę. Aha, nie zamknąłem tu. Nie będę wjeżdżał. Aj. O piętnasta minuta odcinka, idealnie.
Ile... O, uff, mm. osiemdziesiąt sześć tysięcy, mamy siedemdziesiąt. Tak. No. Tu, ile mamy? dwadzieścia cztery miesiące mają. Słoma, dobrze. Tonę coś mają. Siano, siedem ton, to chociaż to dobrze. Jak tam świnia? Za ile? Za dwa tysiące to nie. Słoma, git. Gnojówka siedem, no. Obornik cztery tony. No. Zboże niech się to spaszą. Ale... O, jak tam obornik? Dlaczego mi nie chce? Przecież słomę mam chyba. O kurde. A, zapomniałem. No, słomę to. Dobra, na razie. Cześć, żegnam się.